Dobra, tu się chyba kameruje.
Na czym polega Twój fenomen? Twój fenomen polega na tym, że jesteś kreatywna, nigdy się nie poddajesz, zawsze jesteś sobą,
To na pewno to, że jest absolutnie nieustępliwą osobą,
odważna i otwarta na drugiego człowieka, ale najważniejsze jest to, że nie boisz się próbować nowych rzeczy.
która nie chodzi na kompromisy i nie chodzi krótkimi ścieżkami.
Że jest albo 0, albo 100%, że jak wybierasz się w coś zaangażować i zacząć jakiś projekt, pasję, cokolwiek, to idziesz w to i nie ma żadnego ale.
Ale jeśli ma pomysł i wie, jak chce go zrealizować, to go zrobi. I dokładnie tak samo zachowuje się, jeśli chodzi o jej zdjęcia.
Bardzo szybko się rozwija i ma duży talent.
Ale fotografia to, jak pokazujesz emocje,
W świetny sposób potrafi złapać w swoich zdjęciach ludzkie emocje.
autentyczność osoby, którą fotografujesz.
Daje pewność siebie, taką przestrzeń na kreatywność, na pokazanie czegoś innego.
I myślę, że to jest takim najbardziej wow dla mnie elementem tego wszystkiego.